To, czego nie zmieniasz, wybierasz. Brzmi brutalnie i dobrze, bo to prawda, której większość woli nie słyszeć. Codziennie wstajesz do pracy, której nie lubisz. Przełykasz niezadowolenie, stres i niedocenienie. Czekasz na urlop, na piątek, na lepszy moment. Ale on nie przychodzi, bo nic się nie zmienia, a ty ciągle robisz to samo. Wybierasz brak rozwoju, wybierasz toksyczne środowisko, wybierasz szefa, który cię nie widzi, wybierasz życie na pół gwizdka, bo boisz się zaryzykować. Ale nie, nie wszystko zależy od ciebie, ale więcej, niż ci się wydaje. A odkładanie decyzji to też decyzja, tylko że świadoma i kosztowna. Zatem jeśli tkwisz w pracy, która cię wypala, to nie przypadek, to wzorzec. Jeśli narzekasz, ale nic nie robisz, to nie brak możliwości, to wybór komfortu ponad zmianę. Zatem jeśli czekasz, aż samo się ułoży, to nie jest strategia, to iluzja. Zmiana boli, ale stagnacja zabija powoli. A na koniec zadaj sobie jedno pytanie. Czy gdybyś dziś zaczynał od zera, wybrałbyś tą samą ścieżkę? Jeśli nie, to wiesz, co masz już robić.